Hej, cześć, witajcie, to ja, Śmieszny chłopak, witam dziś was na dniu samych quizów. Dziś rozwiążemy quiz o... Dziś będą cztery quizy o Undertale, zobaczymy, czy dobrze mi pójdzie. Tak, same quizy. W której lokacji z Undertale mieszkasz? Zamieszkasz? I don't know. Let's check it out. Jakie jest twoje ulubione połączenie kolorów? Fioletowo-czarny, niebieski, czarny, fioletowy, biało-niebieski, pomarańczowo-czerwony, niebieski, turkusowy. Czarny z białym. I guess inne. Jaka jest twoja ulubiona pora roku? W wiosnę jest wszystko takie jasne. Życie zaczyna... Życie na nowo następuje w naturze, więc wiosna. Jaka jest twoja ulubiona postać z Undertale? Flowey, Torbiel, Sans, Papyrus, Undyne, Alphys, Mettaton, Asgore, Asriel, Frisk, Chara, Muffet, Timmy, Napstablook, Windings Gust, tutaj Chara. Chocolate. Dobrze. Które z tych dań najchętniej byś spróbował? Spider Donut, Nice Cream, Cinnamon Bunny, Crab Apple, Tia Tia, Timmy Flakes, Glamburger, Drafate, Lodowy zestaw zrobiony z gwiazd, Junk Food, Legendary Hero. To jest Subway się odzywa. Stick in the shape of Mettaton Face, Whistle, podwójny lód, Spider Cider, Cinnamon and Butter Spaghetti, Monster Candy, Potato Chips, pomidorowe chipsy. To akurat jest trudne pytanie. Ale chyba najbardziej śmieciowe jedzenie. Dobra. Lecimy dalej. Lubisz walczyć, Tak, mam akurat czerpiąc, to mam taką dużą satysfakcję, jeśli już jakiegoś pokonam. Gdybyś mieszkał w podziemiu, jakiego zwierzaka byś miał? Kotka. Dobra. Nie wiem, czy mam arachnofobię. Na pewno boję się pająków, ale nie aż tak, żeby tak skakać na jednej nóżce, tak <laughs> pająk, pająk! Dlatego myślę, iż na pewno to nie był pająk. A i nie wiem, czy miałbym arachnofobię. Dobrze. Którym z głównym bohaterem mógłby być twoim sąsiadem? Undyne, za to, że jest waleczna. Bardzo lubię takie waleczne kobiety. W jakim rozmiarze ma być twoje miasto?
Dzięki. O, dobrze, pojawi się. Spodziewasz się wyniku? Teraz, dobra, obstawiam. Będę przed zamkiem Asgora, to się chyba nazywało, tak? Tak. Let's check it out. Waterfall. Akurat, dobra, tego się nie spodziewałem. Jest to słabo oświetlony miejscami całkowicie ciemny obszar. W grotach i na otwartym terenie rosną kwiaty. Znajduje się tu parę domów oraz wysypisko śmieci. Wodospad charakteryzuje się niebiesko-czarno-fioletową kolorystyką oraz tym, że jest tu wilgotno i dosyć często pada deszcz. Echo kwiaty i wodę je otaczające mają unikalny turkusowy kolor, który wprowadza światło do tego ciemnego rejonu. Właśnie w tej lokalizacji powinieneś zamieszkać. Czy jesteś zadowolony z wyniku? Podziel się w tym komentarzu. Tak, jestem zadowolony z wyniku, ale nie będę się dzielił w tym komentarzu. Przechodzimy po prostu do następnego quizu. Którą ścieżkę powinieneś wykonać w Undertale? Którą ścieżkę zrobiłeś najpierw, gdy po raz pierwszy zagrałeś w Undertale? Tak jak chyba większość graczy zrobiłem ścieżkę neutralną, bo w końcu you have no idea, you just rushing through the game. Through the game. Jaki jesteś na co dzień? Miły, przyjazny, pomocny, zdeterminowany, zły, samotny. I guess zdeterminowany. Nie ma to jakby zdeterminowanym, jednak jednocześnie leniwy, tak? Masz ochotę, jesteś taki zmotywowany, masz ochotę coś zrobić, ale jednak jesteś zbyt leniwy, by to zrobić. To jest trochę smutne. Ile byś był w stanie poświęcić dla przyjaciół? Czas. Tak najbardziej chyba czas. Czy mógłbyś żyć w wirtualnej rzeczywistości? Tak, mógłbym żyć w wirtualnej rzeczywistości. Ty i obcy człowiek. Kogo byś ocalił? I guess siebie. Lubisz, że ktoś się tobą przejmuje? No tak, oczywiście, jesteśmy ludźmi. Ludzie są społeczni, potrzebują kogoś, kto by się tobą przejmował. Jakie jest twoje ulubione zwierzę? Pies, kot. O, to jest jakie jest twoje ulubione zwierzę, więc teraz mógłbym odpowiedzieć. Pies jest moim ulubionym zwierzęciem. Ludobójcza. Wszystko wskazuje na to, że w Undertale powinieneś jak najszybciej wykonać ścieżkę ludobójczą. No w sumie bardzo... Czerpałem dość dużą satysfakcję z tego, jak zabijałem kolejne potwory. Ale to było 2 lata temu, tak? Nie, to było 4 lata temu, miałem wtedy 8, 9, 9, 10 lat. Don't judge me, please. Który kolor duszy z Undertale najlepiej odzwierciedla twoją osobowość? Co uważasz za swoją największą zaletę? Bezinteresowność, mądrość, odpowiedzialność, optymizm, rzetelność, siła woli i szczerość. Myślę, że siła woli. A wadę? Egoizm, niepewność, lenistwo. Lenistwo. Tak, po prostu lenistwo. Co wywołuje w tobie największy lęk? Wysokość, ciasne pomieszczenie, woda, sztuczna inteligencja.
I guess najbardziej z tych rzeczy boję się akurat wysokości. To jest... Nie boję się. Po prostu boję się. To muszę znaleźć najmocniej. Siła fizyczna słowa, nóż, ogień, broń palna. Myślę, że ogień, bo ogień może spalić się i to jest dość nieprzyjemne, ale w sumie, jeśli ktoś się będzie ranił słowami, to potem twoja psychika siada, więc tak naprawdę nie wiesz, jak poradzisz sobie z zagrożeniem. Czy to pistolet może mi się przydać? Będę się bronić, gdy nie będzie innej możliwości. Najpierw muszę wszystko zaplanować, uniki to moja specjalność, więc mogą próbować mnie trafić. Ucieknę. Spróbuję się ukryć, nie będę walczyć. Ja nie lubię się kryć, wolę uciekać tak. Chyba że ktoś jest szybszy, to wtedy będę się kryć. Choć to jest bardzo... Nie umiem się kryć. Gdzie najchętniej spędzisz wolne popołudnie? Na plaży, w lesie, w opuszczonym budynku, na stoku narciarskim. Najchętniej spędziłbym mój dzień w lesie. Jaki zawód wydaje ci się najciekawszy? Sportowiec, programista, stylista, bibliotekarz, botanik, tancerz, kucharz. Jako najciekawszy na pewno nie bibliotekarz. Lol. Botanik. Botanik już tak bardziej, ponieważ no, lubię się zajmować roślinnością. W końcu odpowiedziałem, że chętnie bym spędził czas w lesie, więc... Ale i tak najbardziej mnie chyba interesuje programistyka. Stylistyka to już tak nie jestem tak osobą, która powinna ci doradzać, co powinieneś na siebie zakładać, więc... Tancerz też. Tancerz w sumie bardzo... I would love to dance, but... Nie wiem, jak to by wyszło akurat. Więc tak, teraz sportowcu, lubię sport, ale na pewno nie lubię gier z nim związane. Lubię być taki fit. Więc zostaje mi tak, albo programista, albo tancerz. Wybieram tancerz, bo programistyka to jest rozwiązywanie problemów. Kocham rozwiązywać problemy, ale bardziej kocham tańczyć, szczególnie jeśli mam tańczyć do muzyki. Co robisz w wolnym czasie? Czytam książki, spędzam czas z bliskimi, słucham muzyki i dbam o kondycję. Tak, na pewno nie czytam książek, to już może, to jest pewne. Spędzam czas z bliskimi już bardziej, ale nie. Albo słucham muzyki, albo dbam o kondycję, ponieważ ostatnio zacząłem biegać, tak. To już tak przy okazji mówiąc, ale chyba bardziej, najczęściej słucham muzyki. Jaki jest twój ulubiony kolor? Niebieski, biały, niebieski, różowy, zielony, fioletowy i żółty. Dobrze, żółty jest moim ulubionym kolorem. I niebieska dusza. Uczciwość, nigdy nie przyszłoby ci do głowy wykorzystać podstęp lub kłamstwo do osiągnięcia własnych celów. Jesteś osobą szczerą i autentyczną pod każdym względem. Nienawidzę kłamać, okej? Po prostu nienawidzę kłamać, nienawidzę wykorzystywać osób, ponieważ Jestem bardzo empatyczną osobą, chyba tak to jest. Tak, chyba to oznacza, że jeśli ta osoba się dowiaduje, że ją wykorzystuje, albo się po prostu czuje z tym źle, naprawdę czuję się wtedy, jakbym posadził się w jej własnej skórze. Też odczuwam takie emocje wtedy, jak to sobie wyobrażam. Dobrze, następny quiz, ostatni już na dzisiaj. Kim z Undertale jesteś? Twój znak Zodiaku. Baran, baran, byk, bliźnięta, rak, lew, panna, waga, skorpion, strzelec, koziorożec, wodnik i ryby. Jestem koziorożcem. Pozdro 17, pozdro ludzie z 17 stycznia. Jakim typem osoby jesteś? Pesymista? Jestem optymistą mimo wszystko. Potwór cię atakuje, co robisz? Atakuję, działam, próbuję uciec, oszczędzam. Próbuję uciec, a no chyba, że miałbym jakieś OP gear, to wtedy bym dopiero mógł atakować. Na pewno nie działał. Jaka jest twoja ulubiona postać z Undertale? Sans, Frisk, Flowey. To już było pytanie, więc. Chara. Charakterystyczna postać. Dlatego ją lubię też. Kiedy masz problem? Zawsze. Próbujesz go sam rozwiązać, rozmawiasz z kimś o tym, zostawiasz go rozwiązanie tego, odkładasz na później, prosisz o pomoc w rozwiązaniu go. Sam próbuję go rozwiązać. Lubię rozwiązywać sam problemy. Masz sekrety? O, tutaj taki ładny art, tak, Chara w skórze Friska. Tutaj Gaster Dustery. Dusty. Gaster Dustery. O nie, panie Mozilla Firefoxie. Tak, mam sekrety. Of course mam sekrety. Chyba większość ludzi mam sekrety. Chyba, że sekrety kwalifikujemy to, że nikt o tym nie wie, więc I guess wtedy bym powiedzieć, że nie, nie mam sekretów. Dobrze, lecimy dalej. Ojejku, czemu mnie tak zacinasz? Mam nadzieję, że nie będziesz zacinać tak jeszcze dłużej. Którą ścieżkę wybrałeś za pierwszym razem, gdy grałeś w Undertale? Neutralną. Ja już tak, już to mówiłem. Can you? Jesteś zajebisty, <laughs> lol. Dobrze. Nie mogę się doczekać, nie mogę się doczekać, aż będę mieć nowy komputer. Dobrze, neutralny. Jesteś, jaki jestem? Pytanie, za 100 zł. Jestem opiekuńczy, odpowiedzialny, nieśmiały, miły, leniwy, inteligentny, zdeterminowany, ekstra. Już odpowiadałem na to pytanie, jestem leniwy. Dobra, lecimy dalej. O, jestem Flowem, jesteś bezduszną i o sercu z kamienia osobą.
Excuse me. Dobra, odczuwam, że to jest oszukane. Nie obchodzi się nikt poza tobą, jesteś zdolny do wszystkiego. Mam książkę Zdolny od wszystkiego od Gimpera. Pozdrawiam, dużo mnie nauczyła o życiu. Life changing service. By tylko przyniosło ci to jakąś rozrywkę, nie okazujesz nigdy żadnych emocji. To akurat prawda, jedyną emocję, którą okazuję, to jest... Tak do innych ludzi to jest akurat uśmiech. Tak śmiech, tak... Joy. Imię Daria, Dakmana, Dakmama, woman. Dobrze, więc... Życzę wam wszystkim miłego dnia. Możecie zalajkować, zasubskrybować mój kanał, jeśli tutaj dalej, jeśli dotąd dotrwaliście. Żegnam was wszystkich. Bella ciao.